Grażyna, co ty tutaj masz?
No jak? Potykacze.
Ale ile ich masz?
No mam. Widzisz? Zamykają się drzwi? Nie zamykają się drzwi.
No nie.
Patrzaj to, patrzaj to.
Co to jest?
No, potykacz na dokumenty.
Jak potykacz?
No kurczę. Otwarte drzwi, przewiew, za. Kartka leci, leci, kartka jest.
No tak.
Jeszcze raz. Kartka leci, kartka jest.
No działa.
Działa jak bum, cyk, cyk, cyk. Mogę sobie siedzieć. Kartka leci? No nie leci, paznokcie leci. No.
A kartka nie.
A kartka nie.
No, super.
To jest takie.
Działa.
Działa.
Mega. A jakie są zapachy tych potykaczy? Ale to nie są potykacze, to są stopery.
No. Aha.
Potykacz to jest takie reklamowe coś, co...
Ale ja to nazywam potykacz.
Aha.
Ty to nazywasz stoperem, ja nazywam to potykacz. Mogę? Mogę. Wymyśliłam? Wymyśliłam. To co nazywamy potykaczem po prostu.
Okej.
Stoperem to sobie możesz wziąć, jak cię, wiesz, goni. A mnie nie goni, tylko ja chcę zamykać.
Okej.
Czyli potykam się. Znaczy się nie potykam, czyli potykacz.
Dobra. Nie potykacz.
Okej? No.